Wszyscy oczekujemy z niecierpliwością Mistrzostw Europy w piłce ręcznej. Fanów emocjonować będą zapewne wyniki zmagań oraz widowiskowe sytuacje na parkietach. Nas natomiast bohaterowie tego widowiska, a konkretnie ich atrakcyjność wizualna, choć nie tylko. Polskę reprezentować będzie szesnastu super zwinnych szczypiornistów, którzy przerzucając między sobą piłkę na parkiecie będą niczym pracowite mrówki dwoić się i troić. Wszystko po to, aby w końcu przebić się przez mur obronny przeciwnej drużyny i sprytnie zmylić bramkarza. Przyznacie zapewne, że w przypadku facetów z taką finezją słowo ciacho jest jak najbardziej na miejscu. Specjalnie dla Was wybrałyśmy te najsłodsze. Oto nasz ranking. Nasi bramkarze to prawdziwi zaklinacze piłek. Atutem Marcina Wicharego jest doświadczenie, a także nieskrywany temperament tygrysa. Dzięki temu już wielokrotnie udało mu się skutecznie obronić polską bramkę przed zakusami Niemców, Duńczyków czy Serbów. Michał Jurecki, mimo iż nazwany Dzidziusiem, jest bardzo dojrzały. Ze względu na swoje prawie dwa metry wzrostu i sto dziesięć kilogramów wagi dysponuje mocnym uderzeniem oraz dużą dawką uroku osobistego. A oto prawdziwa gwiazda reprezentacji. Karol Bielecki, ambitny fighter, dla którego nie ma rzeczy niemożliwych. Pomimo urazu oka podjął decyzję o kontynuowaniu sportowej kariery. To dopiero ciacho. Hartu ducha mógłby mu pozazdrościć każdy. Kolejnym rozgrywającym jest Mateusz Zaręba, solidnie zbudowany, podczas gdy na parkiecie prezentuje się bardzo okazale. A do tego ma uroczy uśmiech i gra ze szczęśliwą siódemką na koszulce. Czy trzeba czegoś więcej? Bartosz Jurecki, pseudonim Shrek. Jest silny jak ogr i jako obrotowy nie daje się przeciwnikom. Podobno każdy mecz kończył z podartą koszulką. Mimo że jest twardzielem, na jego twarzy często gości uśmiech. Podkreślmy, uroczy uśmiech. Niestety Bartek znalazł już swoją księżniczkę. Tomasz Tłuczyński, niezastąpiony wykonawca rzutów karnych. Człowiek, z którego niemal kamiennej twarzy trudno jest wyczytać cokolwiek. Niewielki jak na szczypiornistę, ale to mu nie przeszkadza. Ma bardzo piękną żonę i jeszcze piękniejsze oczy. Z kolei trzydziestojednoletni Grzegorz Tkaczyk to prawdziwy przywódca, obdarzony charyzmą kapitan polskiej reprezentacji. Jak wspominają niektórzy, zadziorny i ambitny chłopak z warszawskiego Targówka. Takich lubimy. Kamil Syprzak to najmłodszy i najwyższy zawodnik w drużynie Bogdana Wenty. Ma zaledwie dwadzieścia lat, a urósł aż na dwa metry i sześć centymetrów. Być może Kamil niebawem będzie numerem jeden wśród polskich obrotowych. Nie wiemy, czy został już usidlony, ale na pewno warto się zainteresować przyszłym mistrzem. Krzysztof Lijewski to dumny właściciel pseudonimu Pento, nadanego przez kolegów w szatni po jednym z meczów. I bynajmniej nie chodzi tu o kiełbasę. Czy przezwisko jest słuszne? Najlepiej wie zapewne wybranka jego serca i na tym poprzestaniemy.
Miejsce pierwsze niezaprzeczalnie przyznajemy Bogdanowi Węcie. Tak, tak, Wentyl co prawda nie jest zawodnikiem, ale ma tyle energii, że gdyby chciał, spokojnie mógłby wbiec na boisko. A poza tym musimy się do tego przyznać. Władza nas kręci. Chłopaki, na mistrzostwach dajcie z siebie wszystko. Będziemy się wam uważnie przyglądać.